Szkielet znaleziono tutaj przy obecnym wejściu w momencie, kiedy trwały prace przy stabilizacji.
To tu, przy wejściu do domku szwajcarskiego, znaleziono szkielet datowany około XII wieku. Po jego zbadaniu przez archeologów wiadomo, że była to kobieta, ale to nie jedyne szczątki, które znaleziono w tym miejscu podczas remontu domku szwajcarskiego.
Oprócz tego jednego całego szkieletu mieliśmy również szczątki przynajmniej trzech kolejnych osób, no ale w wyniku budowy tutaj różnych remontów te szkielety zostały naruszone, więc mieliśmy tylko pojedyncze kości.
Z dokumentów wynika, że w XIX wieku, kiedy rozpoczęła się budowa domku szwajcarskiego, znaleziono pod nim 43 szkielety. Te informacje wskazywały, że Wyspa Edwarda była średniowiecznym cmentarzem. Wcześniej sądzono, że był to cmentarz rycerski. Jednak ostatnie znalezisko szczątków kobiety wyklucza tę wersję. Wiele wskazuje, że wyspa była klasycznym cmentarzem średniowiecznym.
No na pewno mamy do czynienia z cmentarzem, tak? Biorąc pod uwagę te dane archiwalne i ta ilość tych kości od różnych osobników, które tutaj się znajdowały, to z pewnością nie jest to przypadkowe i pewnie gdybyśmy tutaj rozpoczęli takie szerokopłaszczyznowe badania, to tych zmarłych byłoby znacznie, znacznie więcej.
Na wyspę, czyli średniowieczny cmentarz, prowadził most. Patrząc od wyspy, był on zlokalizowany po prawej stronie obecnej przeprawy. Z relacji świadków wynika, że gdy woda opada, widać tam drewniane pale. Archeolodzy są przekonani, że taka historia może jeszcze bardziej wzbogacić turystyczną ofertę Zaniemyśla. Podobnie myślą władze gminy.
To, co zostało tutaj znalezione przez archeologów, naprawdę są to ciekawe rzeczy i myślę, że fajnie byłoby, gdyby one tutaj pozostały w domku szwajcarskim, w takiej sali pamięci, może małym muzeum, żeby mieszkańcy i turyści mogli podziwiać, co zostało znalezione na tej wyspie właśnie.
W związku z pracami archeologicznymi znacznie opóźnił się remont domku szwajcarskiego. Choć prace posuwają się naprzód, trzeba było podjąć decyzję o zamknięciu w tym sezonie ruchu turystycznego na wyspę.
W związku z tym, że i tak, i tak nie byliśmy w stanie ukończyć domku szwajcarskiego, aby on funkcjonował tego lata, więc postanowiliśmy zamknąć Wyspę Edwarda i mieć więcej czasu na prace rewitalizacyjne na całej wyspie, sieci elektroenergetyczne, monitoring, gaz, prąd, kanalizacja. A tym samym jesteśmy przekonani, że jeśli wyspa zostanie oddana do użytku, plan jest w przyszłym roku, będzie to naprawdę piękne miejsce, które będzie świecić swoim blaskiem.
Nazwa wyspy pochodzi od hrabiego Edwarda Raczyńskiego, który w latach 1815-1845 był zarządcą gruntu na wyspie.